Siemano, dziś postanowiłem pokazać wam, jak zrobić plik na, plik na hasło. Na pewno denerwuje was to, jeżeli współdzielicie z kimś komputer, że ta osoba może przeglądać wasze pliki, a w szczególności te, których byście nie chcieli. Tak więc jest sposób na to, bo na pewno dawno się zastanawialiście, jak to zrobić, żeby dać ten plik na hasło. I do tego trzeba ten plik zaszyfrować. I ja do tego wybrałem program Aes Crypt, ponieważ uważam, że jest ym, prosty i ogólnie bardzo dobry, ponieważ szyfruje metodą dwustupięćdziesięciosześciobitową. Tak więc po zainstalowaniu programu, oczywiście wam się zresetuje komputer, to to chwilę trwa, ja nie będę pokazywał, jak instalować. Ikona od tego programu wygląda tak. Zaszyfrowane pliki też mają taką ikonę, tak już dodam. I teraz tak, załóżmy, że chcę sobie zaszyfrować piosenkę. Tutaj mamy Aes Crypt i dajemy zaszyfruj. Wpisujemy hasło dwukrotnie, jakieś pierwsze lepsze, ja wpisałem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dajemy OK. Program szyfruje i tutaj już mamy to. Jak widzicie, wtedy dany plik zmienia format na A X X. Jeżeli chcecie go odszyfrować, to trzeba w niego dwa razy kliknąć i tutaj podajecie hasło. Tak jak wcześniej wpisaliście. OK. No i działa. W sumie to by było na tyle. Lecz jeszcze chciałbym dodać, że od dawna nie robiłem nic, tak więc napiszcie mi w komentarzach, który poradnik byście bardziej chcieli, o tym jak skrakować Vegasa jedenastkę, czy mam zrobić, czy o podkręcaniu procesora, ale z użyciem bardziej zaawansowanych opcji, programów, z dokładnym wytłumaczeniem wszystkiego, nie tak jak to zrobiłem w poprzednim filmiku. No i cóż, jeżeli chodzi o ten poradnik, to to już by było na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem, że skorzystacie z mojego pomysłu. Oczywiście link do programu będzie dostępny w opisie, do jego pobrania. No i to by było na tyle. Życzę na <laughs> Czekam na łapki, subki, komentarze i oczywiście piszcie mi, co byście chcieli. No to to by było na tyle. Cześć wam wszystkim i wesołych świąt życzę.